Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj odcinek w sumie z podsumowania, ponieważ auto mam już rok czasu. Zrobiłem nim 15 tysięcy kilometrów. Opowiem Wam, co zrobiłem, jakie modyfikacje, jakie poprawiłem wady, bo kilka ich było i co gdzieś tam robiłem poza kamerą i poza tym, co widzieliście na YouTubie, ale i opowiem o tym, co również powinniście widzieć na YouTubie. Jeżeli nie widzieliście, to sprawdźcie sobie inne moje filmiki. Wszystko jest tam pokazane i opisane. Na samym początku auto kupiłem z przebiegiem 155 tysięcy kilometrów. Aktualnie ma 169 tysięcy z groszem, więc zaraz będzie 15 tysięcy kilometrów. Może zaczniemy od tematu spalania, bo to jest przy 4-litrówce podwójnie doładowanej temat, jaki to strasznie, jak to auto dużo nie pali. Ja uważam, że auto pali naprawdę bardzo przyzwoicie na to, co oferuje, bo średnie spalanie z tych 15 tysięcy kilometrów wyszło mi około 15-16 litrów w trybie mieszanym. Miasto i trasa. Powiedzmy trasy z 30%, miasta z 70%. Czy to jest dużo? Wydaje mi się, że nie. Średnio 1 kilometr kosztuje złotówkę, więc 5000 kilometrów, 5000 złotych i tak dalej analogicznie, więc średnio powiedzmy 15 tysięcy kilometrów kosztowało 15 tysięcy złotych. Czy było warto? Słuchajcie, było warto, naprawdę auto sprawia mega, mega fun, mega frajdę, dynamikę, no jeździ się nim przegenialnie, mi się jeździ super i naprawdę najlepsze auto, jakie miałem, spełnione marzenie i naprawdę z czystym sumieniem, z czystym sercem mogę jakiekolwiek 4-litrówki Wam polecić, jeżeli ktoś jest freakiem i lubi auta z V8.
15 tysięcy przewalił na paliwo w rok, nie? Ja pierdolę, są ludzie, słuchajcie, w ogóle.
Z dużej i takiej najbardziej wizualnej modyfikacji, tak jak widzieliście na poprzednich filmach i tak jak możecie zobaczyć teraz, była zmiana koloru w Nardo Grey, oryginalny od Audi, oraz stylizacja miętowymi dodatkami na Mansory. Tak sobie to wymyśliłem, auto tak wystylizowałem, mi się ono podoba, jest takie subtelne, ale jednak wyróżniające się na ulicy. Nie ma dodatków Maxtona, nie ma milionów karbonów, ani niczego. Mógłbym to zrobić, ale autem jeżdżę daily. Tak jak nazwa kanału sugeruje, autem jeżdżę na co dzień, więc na co dzień się sprawuje idealnie. Również jak jesteśmy przy tyle auta, z małych modyfikacji przyciemniłem tylne lampy. Zastanawiałem się, czy nie kupić lamp od Polifta, tych przerobionych przez Chińczyków. One pasują plug and play i nie zrobić. One są takie oryginalnie ciemniejsze, Przyciemniłem je, dobrze to wygląda, jest oryginalny wzór. Jeżeli będę miał fantazję, no to je kupię. Parę osób je ma i naprawdę jakościowo one, słuchajcie, niczym nie odbiegają. No ale oryginał jest przyciemniony, jest położona folia na nie i wygląda to dobrze, żadnych problemów z przeglądem, policją ani z niczym nie było, nie ma, więc modyfikacja na plus i modyfikacja zostaje. Z modyfikacji, których również nie pokazywałem, było obniżenie auta. Auto obniżyłem łącznikami obniżającymi od Mapeta. Kupiłem łączniki, skręciłem je, rozebrałem koło, ściągnąłem od wewnątrz łącznik obniżający oryginalny na krótszy od Mapeta i około 3 cm względem serii auto jest obniżone. Także żadne krawężniki ani nic, nic nie hacze, jest idealnie, jest dobrze. Tył jest tak akurat na ciasno na palca, więc dobrze. Troszkę auto też od razu jak się obniżyło, mniej i się rzuca, że wystają koła. One w sumie nie wystają, a wystaje tylko rant ochronny, bo ta opona Pirelli dedykowana do Audi, po prostu ten rant ma taki ogromny, wielki, duży, ale dobrze, dzięki temu w żadnym miejscu felga nie jest nigdzie uszkodzona, są w stanie naprawdę 9,5 na 10. A przypominam, że siedzą tutaj oryginalne felgi z Audi RS4, RS5, Kucizna, pomalowane w czarny połysk. I siedzą od góry, tutaj są spasowane. No idealnie, ET26, szerokość 9J, więc tak to wygląda z obniżeniem. Aktualnie auto stoi na dynamiku i wygląda to tak, jak widzicie. Co do obniżenia, przód stoi wyżej o pół centymetra względem tyłu. Teraz auto stoi na takiej nierównej drodze, więc ten przód w ogóle nie jest taki wyższy, ale mierząc na równym podłożu i w ogóle przód jest pół centymetra wyższy. Dlaczego? Ponieważ przód przy przyspieszaniu, dohamowywaniu i w ogóle bardziej pracuje, a dwa, żeby nie haczyć żadnymi krawężnikami, nic, na łącznikach ustawiłem sobie tak, żeby przód był pół centymetra wyżej. Auto nie zgłasza żadnych błędów ani nic, więc celowy zabieg i tak to wygląda. Jeszcze z małych fuck-upów, które zrobiłem i które również były na wideo, są zaciski i ich lakierowanie. Polakierowałem je w kolor miętowy od Nardo Grey, tylko że niestety, ale lakier bezbarwny mi nie wysechł. Nie wiem jakby czemu, ale łapał brud i aktualnie zrobiła się taka struktura szorstka i one są po prostu brudne. Można to umyć, zmyć, a na dobrą sprawę trzeba je dać do kolejnego lakierowania albo je polakierować, całe umyć, rozebrać i tak dalej, i tak dalej. Miało to być tylko stricte wizualnie. Było Na zasadzie eksperymentu. Cóż, nie wszystko zawsze wychodzi. Kolejną rzeczą, którą robiłem poza kulisami, jest regulacja maski z tej strony. Na filmiku z wadami mojego auta pamiętacie, że mówiłem, że to jest wada, spasowanie maski i nie wiedziałem, dlaczego tak jest. Pytałem też ludzi na forach, którzy mają auta na przykład od nowości, bezwypadkowe i tak dalej, i tak dalej. I oni również z tej strony maskę mają niżej. Nie rozumiem tego spasowania Audi, ale mocowanie tutaj, na którym jest maska oparta, jest na dwóch fasolkach. Zdemontowałem tutaj te plastiki, zdemontowałem tutaj wszystko, co tutaj się znajduje, zbiorniczek i tak dalej, i tak dalej. I wyregulowałem to, ale teraz to nie da się wyregulować tego tylko na tych fasolkach, ale trzeba od razu to wyregulować z tamtą stroną. Trzeba spasować przód tutaj błotnik, tutaj do błotnika, do wysokości, żeby szpary się zgrywały. Cały czas operacyjny, nie wiem, zajął mi z 3-4 godziny zabawy w dwie osoby, ale teraz jest idealnie, więc jeżeli blacharze to robią, regulują, naprawdę szacun, bo zabawy z tym było mnóstwo. Jedną z rzeczy, którą też zrobiłem i też było w sumie w filmie na YouTubie, słuchajcie, wymiana przycisku start-stop. Był brzydki, popękany, był zmęczony. Teraz jest założony nowy od Audi RS6. One się w sumie niczym nie różnią. Jest oklejony folią PPF. Również tutaj ten dekor w Black Piano cały zdemontowałem, cały wypolerowałem. Nakleiłem na niego folię PPF, mimo że folii nie nakleiłem idealnie, bo nie miałem żadnej formatki, nic, tylko sam ją robiłem. To spełnia funkcję i jest elegancko oklejone, więc nie ma szansy, żeby się porysowało ani nic. Również dodana gałka od, powiedzmy na wzorze od RS6, zakupiona od kolegów wiadomo skąd, w karbonie z emblematem S6. Skórę zostawiłem oryginalną, troszkę też było roboty, żeby ją przełożyć, ale jest i wygląda to naprawdę dobrze. Jedną z wad, których jeszcze nie naprawiłem, jest grzanie fotela kierowcy. Nie miałem czasu, słuchajcie, ani chęci samodzielnie się za to zabierać, bo nigdy tego nie robiłem. A odstawienie do specjalisty wiąże się z tygodniowym, pewnie dwutygodniowym postojem auta. Nie mam jeszcze trzeciego auta, żeby móc to zrobić, więc grzanie fotela nadal nie działa tak samo. Radary z przodu nadal nie są skalibrowane. Również ta sama osoba, ta sama firma to zrobi. Naprawi ten fotel, skalibruje radary, ale czasowo nie miałem kiedy tego spiąć tak naprawdę. Więc to są dwie rzeczy z całej reszty, których jeszcze nie zrobiłem ze wszystkich wad, które w tym aucie były. Nie wiem, czy pamiętacie też, tutaj na tej stronie miałem 5 wgniotek, zostały wyciągnięte metodą PDR, bez lakierowania, bez niczego, wyciągnęli mi je elegancko, 2 dni oddałem auto i po prostu jak nówka, zero wgniotki, niczego, po prostu naprawdę bardzo dobra robota. Zapłaciłem za to, jeśli dobrze pamiętam, 700 zł, więc za 5 wgniotek 700 zł. Wydaje mi się, że jest to naprawdę uczciwa cena za jakość i za brak malowania tego elementu. Naprawdę myślę, że warto.
Z modyfikacji mechanicznych na dobrą sprawę są tylko wydech zmodyfikowany przez ten rok, wstawiony X-Pipe i zmodyfikowane tylne puszki. Auto jest głośniejsze, ale jest przyjemne, buczy sobie tak fajnie na wysokich obrotach, słychać, że to jest V8, ale nie jest taki wulgarny jak RS, AMG, czy też jakieś BM-ki, M-ki, czy coś. I trochę mi tego brakuje, że on nie jest tak wulgarny, tak agresywny. I zastanawiam się, czy tych końcówek wraz z tylnymi puszkami nie wywalić, założyć inne końcówki większe, ale dać te końcówki do tego, żeby na nich od góry dać do wypalenia emblemat S. Tak jak Mercedes ma AMG, BMK ma MK, RS-ki niby tam jakieś są, ale żeby też tak zrobić S. Nie wiem, jak mi tam fantazja pozwoli i czy to zrobię, ale wydaje mi się, że jakby ta tylnej puszki w ogóle by nie było, mimo że ona jest zmodyfikowana, to auto brzmiałoby jeszcze lepiej, bo katalizatorów wyrzucać nie chcę, katy muszą zostać obowiązkowo. No i może rezonatory bym w końcu wyrzucił, bo też ich nie wyrzuciłem. A tak na dobrą sprawę z mechanicznych nie jest nic. Mechaniczną modyfikacją można i nie można nazwać soft skrzyni biegów DL501 tego Estronika. Teraz skrzynia naprawdę chodzi miód malina, idealnie zmienia te biegi. Z 2200 bieg zrzuca na około 1600. Wszystko chodzi, wszystko działa. Naprawdę soft. Żałuję, że zrobiłem tak późno, po pół roku dopiero, ale teraz chodzi idealnie, perfekcyjnie. Jeszcze jedną rzecz, którą zrobiłem również poza kulisami, jest wymiana głośnika w nagłośnieniu Bang & Olufsen z tyłu w subwooferze. Tamten głośnik poprzedni miał odklejoną membrankę, ta membranka gdzieś tam sobie robiła zwarcie w jakiś sposób, nie wiem, ale było i był taki dźwięk czasami takiego stukania, pukania lekkiego jakby od zwarcia. Wymieniłem głośnik od Bang Olufsena, założyłem inny i wszystko działa, bas jest znowu fajny, mięsisty, nagłośnienie naprawdę gra bardzo, bardzo dobrze.
Teraz mięsisty. <laughs> Bozik, tam, tam.
Dobra. I również poza kulisami oczywiście wymiana oleju. Olej, który zalewam aktualnie, to jest 0W40 z Liqui Moly'ego, Synthoil Energy. Taki sobie zalałem, kupiłem, nie pamiętam ile za ten olej, za 10 litrów chyba około 600 zł dałem. Również do silnika zalałem Ceratec, również z Liqui Moly. Pobór oleju na dobrą sprawę jest, ale jest minimalny jak na 4.0 TFSI i w ogóle silnik TFSI, bo aktualnie od zmiany do zmiany dolałem pół litra oleju na dobrą sprawę na 7000 km, jeszcze 1000 i robię kolejną zmianę również na ten sam olej. Zastanawiam się nad płukanką, ale no nie wiem, czy ma sens.
Z tym Ceratekiem nie wiem, czy jest sens zalewać płukankę, coś kombinować, bo pobór oleju jest minimalny, a V8 4.0 podwójnie doładowana, tego oleju zawsze będzie trochę poboru i producent deklaruje w ogóle w 4.2 w Audi RS5 pobór oleju pół litra na 1000 km. I twierdzi, że to jest norma. Tutaj pół litra na 7000 km, przy 8000 zmiana, więc wydaje mi się, że naprawdę luks. Podsumowując pierwszy rok z autem, 15 tysięcy kilometrów, autem jeździ się naprawdę, naprawdę dobrze, mimo obniżonego zawieszenia, na komforcie nie straciło auto w ogóle, jeżdżę tym w pełni na co dzień. Auto prezentuje się tak, jak widzicie. Dajcie znać, czy przez ten rok te wszystkie modyfikacje Wam siadły, nie siadły. I cóż, dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie łapeczkę w górę, zostawcie suba i zachęcam do oglądania wcześniejszych filmików, jeżeli komuś coś umknęło z modyfikacji mojego S6. A teraz siemaneczko!